Od rana w pięciu punktach wyznaczonych wspólnie przez Sanepid i Dyrekcję Kopalń pobierane są wymazy. Wytypowani przez zakład górnicy podjeżdżają swoimi samochodami pod namiot, nie wychodzą z pojazdu, jedynie opuszczają szybę. Wtedy wyspecjalizowany personel medyczny pobiera wymaz z gardła. Badania przesiewowe przeprowadzone są przed kopalniami, tak jak na przykład na Pniówku w Pawłowicach albo przed szpitalem, jak to się dzieje w Rybniku. Górnicy kopalni Jankowice badani są w namiocie medycznym ustawionym przy Wojewódzkim Szpitalu Specjalistycznym. Do pomocy przy rejestracji badanych kopalnia R O F oddelegowała do rybnickiego szpitala dodatkowych pracowników administracji, którzy wspomagają służby sanitarne. Dziś ma zostać przebadanych dwieście osób, jutro i w weekend nawet po trzysta czterysta osób dziennie. Do niedzieli ma zostać pobranych wymaz od tysiąca dwustu pracowników kopalni Jankowice. Testy mają objąć w sumie w Polskiej Grupie Górniczej prawie cztery tysiące górników, którzy nie wykazują objawów zakażenia.